Już po raz ósmy w Działdowie odbyły się Działdowskie Biegi Niepodległości, w których udział wzięli zawodnicy w każdym wieku i z każdego zakątka Polski.
Już jesteśmy po biegach dzieci i młodzieży. Odbyły się 4 biegi, punktualnie 10, 10:05, 10:20 i 10:30. Kapitalny udział dzieciaków w naszej imprezie. No, tyle, ile planowaliśmy, 150 wystartowało, a teraz się przygotowujemy już do startu głównego. Ja chciałem tylko przypomnieć Państwu, że zawsze biegi niepodległości odbywały się ulicami Starówki. Start był przy Zespole Placówek Oświatowych nr 1, przy pomniku Króla Władysława Jagiełły, a dzisiaj startujemy z naszego stadionu, przepięknego stadionu, i o godzinie 11:11 punktualnie rozpoczniemy ósme biegi niepodległości w Działdowie. Wiem jedno, że jest bardzo dużo chętnych, że zapisy zostały zamknięte 2 tygodnie temu, ale jeszcze patrzymy, kto nie dotarł, kto ten, ile można będzie osób dopisać w dniu startu. Będziemy się starali być bardzo tacy uniwersalni, żeby po prostu jak najwięcej osób wystartowało. Ja tylko chciałem przypomnieć, że rok 2018 był rokiem rekordowym. W tym roku wystartowało 213, a mistrzynią w ogóle tych biegów niepodległości to była Martyna Konarzewska, która na 7 biegów wygrała 6, a wśród mężczyzn też działdowianin Michał Karbowski wygrywał trzykrotnie. Michała dzisiaj nie będzie, ale będzie zawodnik, który wygrywał dwukrotnie, pan Górski z Gdyni. Będzie również pan Dębowski Mariusz z Lidzbarka. On wygrywał 2 lata temu, a więc bieg zapowiada się bardzo, bardzo interesująco i zarówno w kategorii kobiet, jak i w kategorii mężczyzn. Bardzo dużo działdowiaków, bardzo dużo działdowianek, no i bardzo dużo z powiatu działdowskiego. Gdy przeglądałem listy, to na listach jest około 90 zawodników powiatu działdowskiego, a 67 miasta Działdowa. Medale przepiękne, nie wiem, czy to nie ostatnie, które za mojej kadencji będą wykonywane. Czas szybko upływa, wiek emerytalny się zbliża, a więc mówię, na koniec trzeba po prostu posadzić wisienkę na torcie.
Już dziś zapraszamy na kolejne wydarzenia tego typu. O wszystkich będziemy informować na bieżąco.
Jak biegać z tatą. Duże brawa.